Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i zacznę dzisiaj od podziękowań dzięki wszystkim za to, że wpadacie na kanał, komentujecie i, i motywuje mnie to do tego, co robię i do tego, aby dzielić się z wami tym, tym do czego dochodzę powoli. Dzisiaj w ogóle to mam dla was taki ciekawe, taki ciekawy przepis na sukces w tradingu, takie jeden, dwa, trzy tradingu. I powiem wam, że, że banalnie proste, takie w stylu mojego tik-taka, ale, ale naprawdę niesamowicie pracuje. Szczególnie z tym, jaką naturę my mamy, ludzie. I zaraz, zaraz o tym powiem, ale na początek chciałem, tak jak powiedziałem, podziękować tutaj, um, kto pisze do mnie komentarze. Tutaj akurat mam z Twittera, że jestem zafascynowany twoimi ideologiami, przemyśleniami, do tego jako jedyny ze wszystkich naprawdę pokaza-, pokazujesz realnie, o co chodzi. Nie chodzi o to, żeby po prostu słowami, tylko pokażę słowami i, i coś powiedzieć, a potem sprzedawać swoje złote porady. Absolutnie właśnie dzięki Jan, absolutnie właśnie nie o to chodzi, aby nagadać, nagadać, a potem próbować jeszcze sprzedać jakąś złotą poradę, ale tak dodam do tego, co napisałeś, jeszcze jedną rzecz, co zauważam również w moich komentarzach. Tutaj macie moje filmy sprzed tygodnia, lecimy na nowe all-time high. Najwyraźniej wygląda na to, że, że lecimy, ale nie o to chodzi. Chciałem pokazać Wam jeszcze tik-tak, tik-tak, dokładnie tik-tak, tak trzymaj. Dzięki, dzięki. No i, i, i najważniejsze jest to właśnie, jak widzę e, komentarze typu uwielbiam budzić się o poranku z plus pięćdziesiąt procent, dzięki xgrosz. Chodzi o to, że chodzi o to, że e, tak jak powiedziałem, widząc na własnym, widząc na własnym rachunku, e, że coś pracuje, że coś ma sens, widząc na własnym rachunku zysk, ma to naprawdę dużo większą wartość, niż gdy widzimy to gdziekolwiek indziej. I widzę, że wiele z Was zauważa to, wiele z Was spróbowało, zauważa to, dlatego dzisiaj e, chciałem powiedzieć Wam o jeszcze jednej banalnej sytuacji, jeżeli o mnie chodzi, coś, co, co w ogóle niesamowicie mi pomaga, a coś, co może wydawać się śmieszne, ale dla mnie to idealnie pracuje, więc podzielę się z Wami tym i oczywiście jeszcze raz pokażę Wam, jeżeli chodzi o Binance, bo wiemy, że teraz mamy problem z Bybitem i z klientami z U K. W ogóle nie używałbym V P N-ów i tak dalej, mówiłem dlaczego. Wolałbym po prostu już się przerzucić na Binance. Zaraz pokażemy sobie, jak tutaj ustawiam E M A, M A C D i dokładnie o co tutaj chodzi. Również jeżeli chcecie się zarejestrować na Binance, jeżeli apkę na telefonie, proszę bardzo, tu jest kod do Binance Futures.
Co to w ogóle znaczy? Jeżeli chcecie się zarejestrować, chcecie użyć mojego kodu czy mojego linka, pod spodem macie linki. Z góry wielkie dzięki. I co to znaczy? To znaczy, że w tym momencie wy mówicie Changpeng Zhao, czyli właścicielowi giełdy Binance, że nie może zabrać sobie całej prowizji dla siebie, że to nie jest ok, że musi się podzielić z xgroszem. Na tym to polega. W ogóle jeżeli ktoś chce wpisać kod ręcznie, kod to jest zwyczajnie xgrosz. To jest kod, taki kod, jeżeli e, chodzi o Binance Futures. E, dobra, do tego, do tego jeszcze e, wrócimy, ale zacznijmy od tego mojego jeden, dwa, trzy tradingu, o którym chciałem wam powiedzieć. Otóż zacznijmy od najprostszych trzech zasad i powiem wam coś. To jest, to brzmi śmiesznie, ale dla mnie to świetnie pracuje, ponieważ człowiek, jeszcze wstęp do tego oczywiście, człowiek z natury jest bardzo przekorny. Wobec siebie, to jest najgorsze, że człowiek jest przekorny nawet wobec siebie, wobec innych, przekorny jest w pracy, przekorny jest ogólnie w życiu i myśli, że swoją przekorą coś zyskuje, a tak najczęściej się zdarza, że swoją przekorą tracimy. Ja widzę tutaj ludzi, którzy są ciągle przekorni do tego, co ja mówię, do tego, co się dzieje. I nie chodzi o to, żeby mi przyznawać rację czy nie. Ja po prostu, to racja ma mało, małe znaczenie w momencie, kiedy, kiedy w grę wchodzą realne, realne życie wchodzi w grę, realne pieniądze. Więc jeżeli coś mówię, ja to mówię, jeżeli tylko i wyłącznie dla przekory chcecie coś robić, to ma to zero, zero wartości i dla was to będzie miało zero wartości również. Więc człowiek, ta przekora nas zwykle wykańcza. Dlatego e, chciałem powiedzieć wam jedną rzecz. A, trzy punkty, które proponuję dla każdego, kto chce ruszyć e, z inwestowaniem w bitcoina, z tradowaniem. Zaraz powiem, dlaczego mówię o tradowaniu w ogóle, bo wiele osób też nie rozumie, dlaczego w ogóle, po co, po co tu w ogóle tradować. To do tego też dojdziemy. Ale zacznijmy od numer jeden. Numer jeden, i wcale tu nie żartuję. Spisz swoje zasady. Spisz zasady. To jest naprawdę, nie żartuję. Spisane zasady są naprawdę, mają większe, że tak powiem, większą moc niż, a będę je pamiętał. Teraz numer dwa. Punkt numer dwa, który podbija właściwie numer jeden. To jest trzymaj się tych zasad. I tu wchodzi w grę właśnie ta przekora, o której mówiłem. Bo lubimy być przekorni nawet wobec siebie. To jest najgorsze, co nas wykańcza. I numer trzy. Uzupełniaj kartkę.
To są numer trzy zasady, które proponuję Wam i które dla mnie pracują, więc dlatego się z Wami dzielę. Spisz zasady, trzymaj się zasad, uzupełniaj kartkę. Przepis na sukces, jeżeli o mnie chodzi. Teraz a, wiem, że wielu z Was <laughs> mówi tutaj, że a, motywator i, i, i kaznodzieja i tak dalej, ale ja Wam po prostu mówię, co u mnie zadziałało i chciałbym, e, tak jak widzieć takie komentarze, że widzę, że u Was też to działa, bo jeżeli, jeżeli u mnie to działa, takie proste rzeczy, tik-tak, o którym zaraz sobie powiemy, a, i, i proste zasady, trzymanie się tych zasad, uzupełnianie kartki, e, uzupełnianie kartki to znaczy, że z własnego doświadczenia, z czegoś, co usłyszymy, z czegoś, co się dowiemy, z czegoś, co wyczytamy w książce, e, uzupełniamy tą kartkę. Niektóre zasady się mogą zmienić, trzeba je wykreślić, bo widocznie ona nie działa. Ta kartka musi być uzupełniania, uzupełniana dosłownie tak jak nasza strategia. Po prostu dopracowywane to, co działa. I na tym to, na tym to wszystko polega. Zacznijmy od, zacznijmy od tutaj od Binance. I, i ostatnio o Binance będę coraz więcej mówił, dlatego, ponieważ Bybit jest świetną giełdą. Ja lubię Bybit i lubię tradować na Bybicie, ale na Binance przechodzę również dlatego, ponieważ w U K wielu z Was nie może używać Bybit, nie będzie mogło używać Bybit, więc Binance będzie świetnym rozwiązaniem. Dlatego, tak jak powiedziałem, jeżeli używacie kodu, wpisujecie kod xgrosz, wtedy mówicie Changpeng Zhao, hej, Changpeng, nie możesz zabierać całej prowizji, trochę należy się xgroszowi, dzięki wielkie, z góry. A pierwszą rzeczą, co ja robię tutaj, na takiej czystej, że tak powiem, przejściu na, przejściu na mm, trading, w ogóle nie wiem, czy wiecie w ogóle, jak tutaj na ten trading przechodzić, to Wam jeszcze raz pokażę. Przejdźmy do portfeli, Fiat and Spot i zwykle jesteście tutaj. Ok? Okay. Jesteście tutaj i teraz z tego miejsca, jeżeli chcecie przejść na tradowanie, idziecie do Derivatives tutaj i przechodzicie na M-Futures. No i jesteśmy tutaj. To już mam osobny film, zresztą wrzucę gdzieś tutaj link do tego filmu i zobaczycie. Teraz jesteśmy w tym miejscu, prawda? Pierwszą rzeczą, którą robimy, to oczywiście dodajemy sobie tutaj środki, transfer. Mamy tutaj Spot Wallet, to jest nasz podstawowy portfel, tutaj jest nasz Futures Wallet, U S D Tether i wrzucamy sobie tutaj jakieś środki, powiedzmy pięć stówek, confirm i boom, mamy tutaj od razu pięć stówek. Ok? Teraz pierwsza rzecz, co ja robię, to jest ustawiam sobie swoje indykatory, więc wchodzę tutaj, Technical Indicators, wpisuję E M A Cross, E M A Cross, jest E M A Cross, proszę, E M A Cross, klikam i on mi się pojawia na wykresie. Mam E M A Cross na wykresie. Pierwszą rzeczą, co robię, to jest zmieniam kolory linii, ponieważ to nie są jakoś Wyobrazić sobie chcę tę linię, że zielona ma iść do góry, czerwona na dół. To jest zielona dla mnie, to by było takie longowanie, czerwona shortowanie, więc dlatego zmieniam długości linii, tutaj akurat są z automatu inaczej i tutaj sobie zmieniam. Więc E M A cross, wchodzimy tutaj w ustawienia, inputs, znacie moje, dziesięć trzydzieści, dziesięć trzydzieści, styl, krzyżyk, gdzie się linie przecinają. Teraz long, tutaj, tutaj jest mylnie, bo to jest długość linii, to nie chodzi o long, short, jeżeli chodzi o pozycję. Długość linii ta daje czerwoną, a tą zieloną. Lekko sobie linię pogrubię, żebym mógł je widzieć dokładnie. I to jest moje ustawienie. I teraz mam swój E M A cross. Widzicie, jak zielona przecina do góry, to jest long dla mnie. Jak zielona przecina w dół czerwoną, to jest dla mnie short. W taki sposób do tego podchodzę. Krótko mówiąc, teraz dodajemy M A C D. M A C D. Wchodzę na M A C D. I M A C D akurat to ustawienia dwanaście, dwadzieścia sześć, dziewięć jest dla mnie w porządku. To są wyprzedzenie tak jakby tych usta, tych linii. Tylko jedyne co lubię, to sobie po prostu zmienić tutaj kolory. Histogram sobie daję taki szarawy, nie chcę, żeby mi tam przeszkadzał. I znowu tutaj, jeżeli chodzi o, o niebieską, to sobie damy ją zieloną, a czerwoną zostawimy czerwoną i tutaj po prostu lekko sobie linię pogrubię. I to jest, to są moje ustawienia. To jest mój przejrzysty wykres. Im prościej, tym łatwiej. Im prościej, tym łatwiej dla mnie przynajmniej. I to jest mój przejrzysty wykres. Teraz jeszcze jedna rzecz na Binance. Zanim zaczniecie, upewnijcie się, że jesteście na dźwigni jak najmniejszej, że nie jesteście czasami na krosie. A więc dźwignia, jak widzicie, ja jestem tutaj na dźwigni pięć, czasami zmieniam ją na początek na dźwignię trzy, żeby po prostu rozpoczynać z tym. I to jest, i to są moje ustawienia, jeżeli chodzi o, to są moje ustawienia, jeżeli chodzi o Binance. Teraz, no, mówiłem już kilka razy na temat tych krzywych, jak je używam i w ogóle, więc nie będę się dzisiaj powtarzał. Powiem tylko jedną rzecz. Powiem Wam tak, że jeżeli o mnie chodzi, to ja próbuję osiągnąć strategię, próbuję dojść do momentu, gdzie nie muszę zarabiać sto procent miesięcznie. Nie o to mi chodzi, żeby zarabiać sto procent miesięcznie. Dla mnie dziesięć procent miesięcznie byłby to, byłoby to super, wiecie, osiągnięcie, ale pod warunkiem, że ry-, ryzyko, które w ogóle ponoszę, to jest mniejsze niż jeden procent, że tak powiem. Coś, coś w tym stylu. Czyli bardzo niskie ryzyko i taki oto zysk. To by był, to by było dla mnie super. I między innymi dlatego, patrząc na tę krzywę i wchodząc tak jak te krzywe mi pokazują, wychodzi mi, że jestem gdzieś tutaj w tych okolicach, że tak powiem, to dla mnie pracuje. I dlatego między innymi, jeżeli dla mnie to pracuje, między innymi dlatego właśnie z wami się tym tutaj dzielę. W ogóle jeżeli chodzi o Binance, jeżeli chodzi o trading, to mam nadzieję, że w końcu dojdę tutaj do takiej, do takiego momentu, gdzie i tutaj mówi, mówię dużo o książce Jesse'ego Livermore i w sposób, jaki tradował. Owszem, podoba mi się sposób, jaki tradował. Dużo, dużo, dużo wyciągnąć można swoich własnych wniosków na ten temat i dopisać do swojej, do swojej, do swojej listy zasad, ale jeżeli chodzi ogólnie o trading, jeżeli chodzi ogólnie o finanse i zarabianie tutaj na, na, na giełdzie, to bardziej podoba mi się Jim Simons i tutaj on w wieku, nie wiem czy mówi, oglądaliście ten odcinek, o którym mówiłem o Jimie Simonsie, gość w ogóle w wieku pięćdziesięciu lat dopiero wystartował ze swoim funduszem, ze swoim, ze swoją strategią, ze swoim tradowaniem, otworzył Renaissance Technologies, e, najlepiej prosperujący fundusz, jaki w ogóle istniał kiedykolwiek na giełdzie, niesamowicie czesze rynek, to jest wręcz niesamowite. W ogóle baza klientów to jest tylko i wyłącznie zamknięte grono klientów. To jest, wiecie, to jest coś, co, co to jest jakby cel, w który, który jeżeli o mnie chodzi, to w tym kierunku bym bardziej dążył niż, wiecie, osiągnięcie jakiegoś spektakularnego miliona procent na jednym ruchu. To nie, to jest, to jest, to już z tym się wiąże duże ryzyko. Osiągnięcie konserwatywnie potężnego zysku to jest bardziej w stylu, w którym ja bym dążył. Ale dobra, bo rozgadałem się tutaj w ogóle jak zwykle nie na temat i ciągnę swoją stronę i nawet nie miałem mówić tutaj o moich jakichś planach albo moich marzeniach, to jest zupełnie o czymś innym. Więc wracając do tematu dzisiejszego filmu, tak jak mówiłem, spisz zasady. Wcale nie żartuję, <laughs> nic śmiesznego. Najprostsza rzecz, jaka może być, kartka i długopis, spisz zasady. Numer dwa, jeszcze ważniejsze, trzymaj się tych zasad. Nie bądź przekorny, nie bądź tak jak w pracy, że mówi ci szef, o tak i tak, a ty będziesz przekorny, bo a ja to jednak sobie zrobię swoją, swoją metodą. Okazuje się później, że czas stracony i trzeba wracać, trzeba coś napełnić. Nie, nie, to ja takich szpeców, tyle razy spotyka się takich szpeców, co mówią o tych swoich, wiecie, różnych rzeczach. To jest niesamowite. Mówisz mu, prosta sprawa, to chcę, a on będzie jednak swoje. To jest właśnie ta przekora, która zwykle gubi ludzi. Więc nie bądź przekorny. Tak samo w pracy, jak w życiu, jak ogólnie. No, a najgorsze, jeżeli przekorny właśnie jesteśmy w samym, w samym stosunku samego do siebie. I najważniejsza rzecz, uzupełniaj kartkę. Uzupełniaj kartkę, prosta sprawa. Musimy uzupełniać kartkę. Więc e, tak to wygląda. Jeżeli byście się pytali, dlaczego tak mówię e, o tradingu, dlaczego mówię o Binance, e, dlaczego mówię w ogóle o tradingu i, i Bybicie, Binance, Binance to wiadomo, U K, nie używałbym V P N-ów, to już chyba mówiłem, bo no, nie chcemy tam, że tak powiem, lepiej się przenieść, że tak już powiem, na ten Binance. Um, e, powiem wam tak, przy cenie pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów za bitcoina um, i zwyczajnym życiu, zwyczajnej pracy, jakichś normalnych zarobkach, to kiedyś jeszcze mówiłem, odłóżmy bitcoina jak najszybciej. Mówiłem o tym, wiem, że nie powinno się mówić, a nie mówiłem, nieważne. Krótka, krótka, krótko, no robię, tak jak mówię, robię to, co mówię i mówię to, co robię. Najważniejsze jest to, że, no wiecie, jakbym pokazywał wam przykłady z mojego poprzedniego życia i, i pokazywał, w jaki sposób, co robiłem, aby dojść do czegoś, tego miejsca, w którym teraz jestem, chociaż większość, większość z Was prawdopodobnie nawet, nawet niespecjalnie wie, w którym miejscu jestem lub cokolwiek robię, lub nie, nie ma to najmniejszego znaczenia. To, to nie ma znaczenia. To jest historia, którą można, wiecie, nie chodzi o to, żeby się, żeby się, że tak powiem, cofać do tyłu i chwalić czymś, co się osiągnęło, bo coś tam. Lepiej jest, jak widzi się na bieżąco, co się robi, co ktoś robi na bieżąco i można się podpiąć pod to. I mam nadzieję, że wielu z Was podpina się pod to, co robię. I teraz na przykład, jeżeli chodzi o trading i o, o, całą, o całą moją rozmowę o tradingu, to jest dlatego, ponieważ e, odłożenie pieniędzy, wzię, wzią, zabranie pieniędzy z naszego codziennego życia, e, nie możemy sobie odmawiać wszystkiego w życiu. W końcu trzeba żyć, trzeba, trzeba normalnie funkcjonować. Więc odbieranie sobie pieniędzy z życia po to, żeby inwestować długoterminowo gdzieś w krypto, w bitcoin i tak dalej i, lub ryzykować na giełdzie. Ja rozumiem, że to jest, to jest, to jest, to może być, że tak powiem, nie, nie tędy droga lub strasznie wręcz tak daleka, tak daleka droga do osiągnięcia, że, że, że się człowiek, że tak powiem, demotywuje. Więc a, są narzędzia, które możemy używać, które ludzie używali i wszystko, co potrzebujemy, to jest odpowiednia ilość czasu, odpowiednia ilość treningu, odpowiednie zasady i te narzędzia pozwolą nam zatrzymać to, co mamy w naszym tradycyjnym życiu, do tego, abyśmy żyli tradycyjnie tak, jak żyjemy, a używać tych narzędzi do tego, abyśmy pomnażali i budowali swój majątek w naszym krypto, kryptoświecie. I wtedy to jest, że tak powiem, mniej bolesne. Nie chodzi o to, abyśmy brali całe środki z naszego tradycyjnego świata i ryzykowali nimi. Chodzi wręcz odwrotnie, abyśmy tutaj budowali nowe środki, które moglibyśmy używać w naszym tradycyjnym świecie w końcu kiedyś. Więc na tym to, na tym to polega. Więc trading jest jednym z takich narzędzi. Oczywiście jest wiele innych narzędzi, o których mówimy, ale między innymi dlatego, dlatego pokazuję, co robię i, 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 i w jaki sposób to robię, że mam nadzieję, że um, niektórzy, którzy potrafią się trzymać zasad, którzy nie są przekorni, którzy nie, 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 nie schodzą na, na manowce, trzymając się zasad, osiągają pewne cele i wiem, że tak jest, ponieważ piszecie mi to, piszecie mi to w komentarzach, co mnie, co mnie cholernie motywuje do tego, aby, aby właściwie dzielić się jeszcze moimi e, następnymi zasadami, i to dosłownie takimi prostymi, ale jeżeli coś jest proste, jeżeli coś działa, e, to po prostu po co to rozbierać na części i psuć? Tak, ta, taka jest moja zasada. I druga zasada, również sobie myślę, jeżeli po prostu zamiast ryzykować dużo po to, żeby zyskać nie wiadomo ile, to może po prostu jak najmniej ryzykować, a zyskiwać regularnie trochę. I to jest również dobra zasada. Więc takie, takie moje podejście i taka moja budowa tego wszystkiego, co sobie tutaj, co sobie tutaj robię. Więc Na tym to wszystko polega. Dzięki wielkie. Mam jeszcze jedną rzecz na sam koniec, o której chciałem wspomnieć dla wszystkich tutaj Was. Wiem, że piszecie mi tutaj komentarze, różni ludzie tutaj z Was robią różne rzeczy, więc chciałem jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, jeżeli robicie jakieś, jakiś biznes u siebie w świecie, w tradycyjnym świecie i chcecie się, że tak powiem, tym biznesem podzielić z naszą całą społecznością, która tutaj sporo ludzi mnie słucha teraz, sporo ludzi mnie prawdopodobnie usłyszy później czy prędzej, to wrzucajcie tutaj, napiszcie do mnie czasami, co tam robicie, czy chcecie się pochwalić tym, co robicie, reszcie społeczeństwa. Nie ma sprawy, ja wam, ja wam tutaj chętnie, chętnie was przedstawię, że tak powiem, reszcie. I tutaj na przykład z, zauważyłem, akurat Marek tutaj komentował mnie kilka razy pod moimi filmami, pod, pod Twitterem i więc patrzę, co ten, kim ten Marek jest. I tak sobie wyku-, wykuklowałem tutaj tego Marka, patrzę, o, akceptuję tutaj Bitcoina w swoim sklepie poprzez e, InPay e, i ma co? I sprzedaje palmy. Hmm, ciekawa sprawa, szczególnie, że właściwie lubię różnego rodzaju zielone kwiatki, już kiedyś o tym <laughs> wspominałem, i chętnie bym sobie postawił taką palmę u siebie, u siebie koło mojego fotelika i tak sobie myślę, że definitywnie tutaj do Marka się muszę odezwać, żeby mi, żeby mi jakąś palmę tutaj, żeby mi jakąś palmę tutaj zarezerwował, bo nie chcę takiej, wiecie, palemki, co tam jest pół, pięćdziesiąt centymetrów rośnie i muszę czekać całe życie, żeby ona mi wyrosła. Marek ma tutaj te palmy, które są już takie, wiecie, dwumetrowe i takie coś mnie interesuje, więc mam nadzieję, że tutaj znajdę tutaj u niego w sklepie coś właśnie takiego i się, i się tutaj dogadamy i mi tą palmę, i mi tą palmę zarezerwuje. No właśnie, proszę. Co, o, coś takiego, no takie to już przesada może. Chociaż piszę tutaj, że to, o, out of stock, już sprzedane, proszę. Tutaj sobie można zarezerwować przedsprzedaż dwadzieścia jeden, ale nie, to jakieś... O, to by mnie bardziej interesowało. O, coś takiego. Taką dużą palmę chcę. O! Dobra. Więc, jeżeli robicie jakieś biznesy, jeżeli coś robicie, czym chcecie się podzielić ze społecznością, piszcie w komentarzach. Chętnie, chętnie pokażę to, czym się zajmujecie, wasze biznesy. Może po prostu będziemy się też tak w taki sposób, że tak powiem, że tak powiem, wspierać. No czemu nie? Nic to nie, nic to nie kosztuje, a może, że tak powiem, przysporzyć komuś, że tak powiem, dodatkowe, dodatkowego ruchu w biznesie. Tyle na dziś. Dzięki wielkie, jak zwykle. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć.